Siemanko, witam was THEGLAGX YOUNIX w pierwszym moim filmiku. Prezentacja Garda Legend. To jak mamy, widzimy okno i tu tyle miejsca na zabawę, ćpanie, słuchanie, tak. I tak dalej. I tak dalej. Dobra, tu mamy lapka. Tu ma, moi rodzice mają wyrko. To jest, o, przybliżymy ładnie, żeby było pięknie cacy. Mój prezent od, dla mamy. I o kurwa, moje kwiatki zdjęte. Ja pierdolę, co się dzieje? To są mamy kolegi z pracy i to są Dawida. Mamy Franka. Dobra, tutaj mamy jak zwykle urządzenia. Tu mamy plazmę, taką wyjebaną, wam, wam powiem, nie? I tu wszystko po prostu nie pójdę za darmo. Jedyne kupione to było i to. A tu wszystkie rzeczy, wszyściuteńkie. Wszystkie rzeczy były pozbierane z wystawek. Teraz przejdźmy do o pokoju, którego da, nie da się otworzyć, bo moja starsza matka za, w, zamknęła, żebym nie wchodził i nie kradł tytoniu. Przejdźmy może do łazienki. Jak łazienka, jak łazienka, wszystko co potrzeba, wszystko jest. Tu takie gówno, którego nie używamy, tutaj jestem ja oczywiście. Yy, tu jest wszystko co potrzebne. Oczywiście mam zmianę, mutację głosu, bo mam kurwa takie, takie dziwne życie i mam mutację. No tak, tak wszyscy, każdy, każdy normalny człowiek, nie? I tutaj mam, tutaj jeszcze dwa, dwadzieścia ponad sekund, koniec. Mamy tu śmieci, tu są segregowane w takich, w, takich, w innych workach nie, nie możesz, tu w innych workach też nie. No i tutaj mamy kuchnia, kuchnia, nie? No to jak, w ten pokój, o, i tutaj w tym profilem żegna was THEGLAX YOUNIX, łapka w górę, subka.